Oh yeah, that's right, stealing the diamond, stealing the diamond. Zostaw łapkę w górę i będzie fajno, bo będziemy kradli diament z jakiegoś podwórka, a może zjesz na koniec dnia trochę rosołu i żurka, nieważne, w każdym razie. Witam was bardzo serdecznie w Jak ukraść diament, bo dobra, mam ty jak cygan tą kietę. E, jak ukraść diament po pięciu latach. E, oczywiście odświeżona wersja, mam nadzieję, że czekacie, czekaliście. Zobaczmy, co się e, zmieniło, jak oni to wszystko e, zrobili, ale nie byłoby tego wszystkiego wspaniałego bez retrospekcyjnego powrotu do mistrzowskiego intra. Po też chyba pięciu latach. Długo go nie używałem, ale teraz ostatnio używam. Także tyle, mistrzowskie intro. That's right, stealing the diamond, stealing the diamond. No i okej, naciskamy oczywiście play, ochrona już tam gdzieś na nas czeka.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit open.
Jako właściciel deklaruję tunezyjski archeologiczny exhibit otwarty, czyli można przyjeżdżać i oglądać sobie. A ten już uciekł gdzieś tam i stwierdził, że zabiera klucze i lecimy. Lecimy ukraść diament. Nie widziałem tych easter eggów na lewym y, dolnym rogu gdzieś tam, bo tam też pisało coś ciekawego prawdopodobnie. Czyli możemy wjechać z buta na pełnej na motorze albo się zakraść. Wybrałem motor. Na początek. Zobaczymy, co się wydarzy. Oczywiście wrócę do tej opcji, bo zrobimy wszystkie możliwe zakończenia w tej wersji. Na hulajnodze? To nawet nie jest motor! That's right! Skopa! Jeb mu! Sami? Poszliśmy dalej? Well, poradziłeś sobie tylko z jednym ze strażników. Czyli jest dwóch, czyli musiałem rozwalić dwóch. Dobrze, czyli używamy oczywiście opcji RAM! Ram pa pa pam! Proszę bardzo, jed... wleciałem jakoś... Ej, no chwileczkę, czyli poradziłem sobie z jednym czy z dwoma?
Whoa.
No, wow, o kurwa.
Uh, we got a breach headed towards the medieval section.
Mamy problem, bo jakiś gościu wjechał do średniowiecznej sekcji. Ech, <laughs> jaki dźwięk w ogóle. Przygotujemy coś tam specjalnego. Tarcza! Tarcza, szmato! Wjeżdżamy, bang! No to znowu tylko jeden, ale jesteśmy przy tunezyjskim <laughs> diamencie. Bez jaj! Basket, wsadźmy go do pudła! Oczywiście, że tak, bo było w naszej... Jep! To akurat się nie udało. Proszę, jak ja szybko w ogóle pojechałem do przodu. Niesamowita sprawa. Dokonuję dobrych decyzji, no ale nieważne. Oczywiście tow cable, czyli możemy tow cablem to gdzieś przeciągnąć z nami i możemy jechać.
After that, they just up and arrested him. Whoa, really?
I po tym wszystkim został aresztowany. A tam wygaszacze ekranu z Windowsa dziewięć pięć.
Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
Czajcie to?
I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
Czyli ten, co nie sprawdził tego pudełka, dostał pracę jako guard nocny? Prawdopodobnie crap. Tutaj znowu straci pracę prawdopodobnie, a my mamy dwie gwiazdki. Uciekamy z diamentem. Tylko nie strzela. Skorzystajmy z gałęzi, może to się przyda.
<laughs> Wait.
O nie, gdzie jest diament? O nie, mają diament, straciłem diament, Boże, straciłem diament, ale mogę to powtórzyć i mogę użyć drugiej opcji, jaką jest dwie gwiazdki jak w G T A. Czemu na sześć gwiazdek? To jest dziwna opcja, pewnie zrobili to dlatego, żeby nie wzorować się na G T A. Użyjmy kamienia.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Mogłem jeszcze nie zrobić niczego. Officer down, powtarzam, officer down. Czyli, znaczy nie, że down, tylko że dostał, no jak to, jak to, tak to się mówi. Bubble, schowajmy się w bańkę. Proszę bardzo, bańka niezniszczalności. A my dalej jedziemy z diamentem? Proszę bardzo, rewelacyjna sprawa. Wjeżdżamy pod most i co teraz? Wyjeżdżamy z mostu. To już koniec! To już koniec tej podróży. Zawsze podejmowałem dobre decyzje, wiem o tym.
Sir, place your hands where I can see them.
Proszę pana, proszę...
If you do not Comply, I will be forced to fire upon you.
Prowadź czy użyj diamentu. Będę musiał użyć ognia, jeżeli pan nic nie zrobi. Odjedźmy. Użył ognia. Więc strzelił mi przy okazji pewnie w zbiornik paliwa, więc szybko poszło. Ale ser, nie mów do mnie ser, bo jestem szynką.
Place your hands where I can.
Nieważne. W każdym razie diament i... Oh no. I prawdopodobnie gdzieś utonęliśmy razem z diamentem, ale wypływamy gdzieś w takim miejscu, w którym prawdopodobnie może i nas nie znajdą. That's right, od razu intruder on a scooter. Osiągnięcie odblokowane w Bubbles United, proszę bardzo. Dobra, przechodzimy do kolejnych zakończeń. E, nie ma co ten, y, czekać na to, także cztery na czterdzieści i już jedno zakończenie. Można? Dobra, pokaż mi mapę. O Jezu, dobra, tutaj. Mogłem użyć jednej rzeczy, drugiej i trzeciej, czyli najpierw tutaj.
Sir, place your hands where I can see them.
Nie zrobię niczego.
Do not comply, I will be forced to fire upon you.
A mogę jeszcze w bribe'a nacisnąć.
Eh?
E?
Bribery is a federal offense, sir.
Bribe jest federalnym... O kurde, czyli nic nie zrobiłem, jest źle. Ale mogę jeszcze nie robić kompletnie nic i to również będzie rozwiązanie.
Place your hands where I can see them. Do not comply, I will be forced to fire upon you.
No, musisz otworzyć ogień. To otwieraj!
You give me no choice, sir.
Otwieraj, nie masz wyboru. Bang. Czyli tutaj również oczywiście pokażmy mapę, czy mamy zrobione trzy na trzy. Dobrze, teraz tutaj policja cię łapie, a my możemy zrobić kilka rzeczy. Mianowicie sticky grenade'a rzucić. Przykleimy się do ręki, aha, bo sticky grenade, czyli trzeba było go najpierw rzucić i on się przykleja, a nie najpierw się przykleja, później nie masz jak go rzucić, wybucha ci w ręce, proste. Ale mogę jeszcze nie robić oczywiście nic, czyli mogą gdzieś tam mnie postrzelić, bang, proszę bardzo.
Wave goodbye to your head, wanker.
Mamy go prosto w głowę, Wonker, proszę bardzo, boom headshot, tarcza, szmato, boom headshot, wszystko się zgadza, czyli mamy mapę i zrobione kolejne dwie rzeczy. Teraz mamy przy porwaniu policyjnym, czego jeszcze nie użyliśmy, prawdopodobnie nie zrobiliśmy niczego, czyli nie róbmy po prostu nic, ani branch, ani rock, czyli nie skorzystajmy z gałęzi, ten też trafił, jaki zadowolony, że nagle we mnie trafił. Tutaj jeszcze mamy jedną opcję prawdopodobnie, czyli nie robienie niczego, albo tow cable, albo basket, który nas przechyla, a my nie zrobimy niczego.
Put your hands up, boy. Don't move a muscle.
Podnieś ręce do góry i nie ruszaj nawet, i nie, niech się nie ruszają twoje muskuły. To miało być tak, w sensie taki idiom się stworzył z tego, bardzo fajny. Dobra, co jeszcze tu mamy? Ale najpierw, na samym początku już na parkingu. Mogłem jeszcze skorzystać z jumpa i połamać kręgosłup na schodach. To nie jest <laughs> bardzo, to jest bardzo zła opcja, ale mogę zrobić jeszcze retry i nie robić kompletnie niczego. Co się wydarzy, jeśli nie, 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 uży, nie użyję kika, ani niczego, walnę głową w ścianę prawdopodobnie. Też jest fail. E, niestety to nie był dobry początek, jak tam mapa moja pokazuje. Tutaj jeszcze mam trzy opcje do wykorzystania, czyli w hali, w średniowiecznej e, hali. Coś tam użyłem wcześniej, prawdopodobnie tarczy. Teraz użyję lancy. Za pomocą lancy mogę tylko wyskoczyć i na czole podryfować w ich stronę, żeby zrobili mi krzywdę. To nie jest dobre. Ale zamiast lancy i tarczy mogę jeszcze użyć jednej rzeczy, jaką jest flail. It's a flail! Zahaczyłem o sufit, niestety o średniowieczną łódkę, motorówkę, także również jest fail. I to są dwie opcje prawdopodobnie, czyli mogę zrobić jeszcze jedną, czyli nie robić nic. To jest kolejna opcja do zrobienia. Nie robię nic i prawdopodobnie to oni z pistoletów, gościu mnie z pałki. Pałka przeznaczenia. Dobra, wracamy na sam początek. A jeszcze tu coś miałem. A, bo to poprowadziło do zakończenia, czyli cała ta ścieżka jest odblokowana, bardzo fajnie zrobione te mapy, to mi się super podoba. I teraz zamiast boost ina zrobimy sneak in, czyli powolutku dostaniemy się prawdopodobnie... O, tutaj będą kolejne opcje. Eee, Jumble Hoopers, czyli za pomocą butów takich grawitacyjnych, które... Nie doleciałem, ale mogę się jeszcze raz odbić, spokojnie.
Nie w tę stronę. Boże święty! To już koń... Dwa punkty dedukcji. Co? Co na czym, na czym to polegało i do jakiej gry to było nawiązanie? Wiecie? Nie mam kompletnie pojęcia. Antygrawitacyjna czapka, proszę bardzo. Czyli za pomocą antygrawitacyjnej czapki lecimy do góry, ponad chmury. Wyłącz ją, nie działa! Zapomniał, że... Okej, czyli do księżyca, proszę bardzo. Masz szczęście! E, zawsze będziesz podróżował po kosmosie. Nie wiem, dokąd dolecę, chciałbym wiedzieć. Dobrze, teleporter. Użyj teleportera i za pomocą teleportera prawdopodobnie znowu przeniesiemy się w jakieś miejsce. Tylko, czy nie wyskoczymy połową głowy... O nie. Prawdopodobnie za wysoko. Jednak! Jednak jesteśmy. Ale chwileczkę! Tam jest jakiś gościu, którego już możemy atakować, ale zanim do tego dojdziemy, wrócimy. Bo jeszcze użyjemy oczywiście Shrinky Raya. Za pomocą Shrinky Raya coś się może wydarzyć. Możemy się zmniejszyć. No nie! I teraz wyszła nowa gra Grounded, nie wiem czy kojarzycie. Walki właśnie z robakami. Walki z robakami, czyli pająki, biedronki i tak dalej. Zażarła mnie dżdżownica. Proste. Yy, one są bardzo agresywne, kiedy ty jesteś mały <laughs> prawdopodobnie. Okej, możemy użyć jeszcze kilofa. Kilof też prawdopodobnie jest dobrą opcją, tylko nie w Minecraft! Ale też się dostanę, nie? Czy też nie?
Yeah, so apparently there's something in that
O! Udało się, czyli Creeper gdzieś tam mnie doprowadził. Czyli to jest druga ścieżka do rozwiązania.
I know I got pretty landlocked.
Dobrze wiedzieć, czyli zaraz jeszcze do tego dojdziemy, spokojnie.
I only like this little
A, nie dojdziemy, bo musimy użyć albo już którejś z tych rzeczy. To dobra, użyjmy pistoletu od razu, cyk. To jest pepega stara jakaś bez naboi. Jaki face, proszę bardzo. Quick, pretend you were joking. Myśleli, że żartujesz, niestety nie żartowałem. Użyjmy może bomby. Bo jeb go w nogę, ale dostałem z rewolweru w czoło, także bomba tutaj nie popłaci. Nie miał w sobie krzty trotylu, więc nic się nie wydarzyło, ale mogę użyć samolotu. Za pomocą samolotu mogę rozwalić gościa z pistoletem. Muszę... Co? I got warned some... Muszę kogoś ostrzec. Okej, i teraz mamy kolejne miejsca do wejścia. A, czyli jak nie patrzy, to mogę pójść. Dobra, najpierw retro room, zaryzykujmy. Do retro roomu, bo on przysypia sobie. Dobrze, czyli mamy retro room, a w retro roomie wejście do miejsca, gdzie znajduje się diament. Będę musiał wracać, tak będę skakał między miejscami, także się nie denerwujcie, bo trzeba zrobić wszystkie zakończenia. Ty, a jakbym wrócił jeszcze? Może od razu wrócę do Outer Walla, żeby użyć jeszcze likwidatora. Czym jest likwidator? A za chwilę pójdę dalej. Czyli <laughs> to nie zadziała. Możesz przeniknąć przez ścianę. To jest urządzenie gejbenowskie prawdopodobnie. Przez ścianę. Likwida... Liquidator, czyli miały być wodny taki, a na polskie likwidator, czyli mogłeś podlać trawę swoim truchłem. No dobra, tu jeszcze czegoś nie zrobiłem, czyli nie użyłem żadnej z tych opcji. Zobaczymy, czy mnie zauważą, jeżeli e, czas minie. Tak z czystej ciekawości, bo oczywiście, tak jak mówię, robimy wszystkie zakończenia gry na sto procent. Musi być Stealing the Diamond na sto procent. Zostaw oczywiście łapeczkę w górę. Zapomniałem ci przypomnieć o tym, żebyś łapeczkę w górę zostawił. Kiedy czas płynie, to ty łapeczkę w górę strzelaj, synie i córko. Synie się rymowało, więc powiedziałem synie, nieważne. W każdym razie czas mija. Let's go, milionerzy, koniec programu minął, w sensie program minął, nieważne. Tu już wszystkie opcje, no i teraz co? Wybieramy dach, czy może wybieramy wejście do tunezyjskiego tego? Może po kolei lećmy, czyli najpierw dach. Mamy oczywiście Invisible Pill, czyli pigułka niewidzialności. Czy uda nam się przejść gdzieś?
O. What happened? O, straciłem. Czyli nie dość, że jestem niewidzialny, to przestałem widzieć. Niedobrze. Dobrze, użyjmy tranquilizera. Tranquilizer w czoło, proszę bardzo, czy my go uśpimy? Akurat ziewał. Postrzeliłem kogoś na dole, albo siebie z klimatyzacji. <laughs> Rozwaliło mi łeb, to nic dziwnego. Więc Falcon Punch!
Falcon Punch!
PewDiePie. Pistolet był silniejszy. Falcon Punch nie wyszedł. Ale dobrze, jest Penny. Oh, look, Penny. O, grosik.
Oh, look, a penny.
O, look, jest Penny. <laughs> Grosik, e, proszę bardzo. Ej, look, Penny. Dobrze, jestem na górze. Mogę zeskoczyć, użyć wire albo Wormhole Rifle. Nie mam pojęcia, na czym to polega, czy to jest jakiś przyciągator. Z... Jeb, i na górze. I teraz będzie tak krążył w nieskończoność, a ja razem z nim. A gdzie diament? Halo! Nie tylko je... Zaskoczyłem cię? Do, do, dobra, to był portal, który generuje energię dwadzieścia pięć metrów na sekundę, ale gdzie był diament w tym wszystkim? Dobra, to użyjmy wire, czyli na linię, no. Ten, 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 ten. Udało się! Nie wierzę w to. To daj mi jeszcze użyć zeskoku po prostu na dół. Jak to zadziała? O nie! Od razu alarm! Alarma! Do you think something ładnie, że nie działa? To zła opcja. Okej, za pomocą Toma Cruise'a i Mission Impossible schodzimy w dół i możemy użyć młotka albo laser cutter. Oczywiście laser cutter będzie dobrą opcją. Nie wierzę w to. To nie jest możliwe! To, co się wydarzyło, nie jest możliwe! Laser cutter powinien być użyty. Użyjmy jeszcze raz laser cuttera. To jest niemożliwe. Laser cutter, proszę bardzo. Wycinaj. Bang. Zaciął się! Rozciąłem swoje ciało. I tak bywa. Rozciąłeś się i nie krwawisz? No, bo jestem stickmanem, więc wiesz. Dobra, możemy użyć działa, y, deski albo sera. Za pomocą sera to będzie wyjątkowe. Mogę zjeść ser i zostać złapany prawdopodobnie. Ale dobry, yummy. Yummy! U, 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 seriously? No ty mi dałeś tę opcję, ja wybierałem. Ale dobrze, użyjmy działa w takim razie. Wystrzelmy. O nie, wypadłem z działa, zapakuj się tam z powrotem. Mord, nie wiem, czy zdążysz. Jeb. To chyba nie wróży niczego dobrego. Zostałem z diamentem w dupsku. Niestety. I prawie się udało. Prawie. Więc ostatnia opcja z tych trzech to jest oczywiście deska. Możemy wybić się na desce i podróżować.
And after that, they just up and arrested him.
I pod... O, ci mnie aresztowali, to już mówił.
Whoa. Yeah.
I ja mogę spokojnie wyjść wyjściem. O! I tutaj będzie kolejna prawdopodobnie opcja. Czyli mogę walnąć w jego szyję, snapnąć go w neka. Snapnij go! Spadłem po schodach, niestety. Nie snapujcie ludzi w neka, bo spadniecie po schodach. Tak też bywa. I told you about stairs. Co? Coś ktoś o schodach mówił? Dobra, po prostu rzućmy mu na łeb diament. Jeb. Ale czajnik zaparował, proszę bardzo. Nie bierzemy M cztery, tylko bezpośrednio diament. I rozwiązanie! Unseen Burglar, czyli jestem rabusiem, nicponiem, takim niezauważonym. No dobrze, no dobrze. Więc ja wracam do tych opcji, bo to jeszcze nie jest koniec gry. Oczywiście rozwiązanie dwa na trzy, trzydzieści jeden. Jeszcze chwilę mi daj. Tu jeszcze mam przecież, muszę użyć rifla. Mogę podejść do jego rifla powolutku. Jep! Don't move or I shoot! I trafiłem w każde miejsce, tylko nie w niego. Nikt mi nie powiedział, jak z tego strzelać. Man, those first person shooters make it look so easy. No zgadza się, to jest też bardzo dobre nawiązanie, czyli w C S-ie robisz głowy jak Duńczycy, ale Duńczycy dostaliby pistolet i... Ale jest jeszcze opcja skoku, czyli zamiast walić go w szyję, mogę na niego zeskoczyć.
Brave! Odważny skok przeznaczenia w szpagacie, niestety. Zaskoczyłem cię, bo diament trochę waży, przecież wiedziałem. No i tu cała ścieżka rozwiązana, czyli przechodzimy do ostatniej ścieżki, jaką jest tunezyjskie wejście, czyli muszę dostać się do retro roomu, proszę bardzo, lecimy i w retro roomie już będziemy robić swoje. Tam leżały czyjeś nogi w ogóle, a to było tego gościa, który walnął w ścianę, więc powolutku teraz. Czego użyjemy, żeby dostać się dalej? <laughs> Obcy, łomy, good ball i grzybki. Oczywiście grzybki z Mario. Jestem ogromny, wysoki, proszę bardzo. That's right, motherfuckers! Don't shoot! To wszystko się ode mnie odbija. Nie dość, że jestem ogromnym skurczybykiem. Coś się wykluje z tego. That's right, pterodaktyl. A! Wykluliśmy pterodaktyla. Pterodaktyl porywa jednego z typów. Ja mogę... O nie! Myślałem, że zmierzyłem diament. Na szczęście to się nie stało. Straciliśmy życie, zmniejszyliśmy się. Dostałem skulki. Pterodaktyl sieje spustoszenie w tym muzeum. No jest niedobrze, no jest bardzo niedobrze. A tutaj gdzieś na południowym zachodzie. Na południowym zachodzie, w centrum somewhere, czegoś.
Uh, sir?
E, proszę pana, może pan na to spojrzeć?
Y- you might want to come look at this. I'm getting chaos readings at ten point six.
E, mam jakieś dziwne dziesięć sześć znaki.
This comes from the museum.
Dochodzą z muzeum.
My god.
Mój Boże.
It's over nine?
It's over nine thousand prawdopodobnie. Jest powyżej dziewięciu.
Yeah.
Yeah. Już miał mówić nine thousand, ale nie powiedział.
I'm leaving the decision to Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation.
Okej, czyli masz jeden y, przycisk, który musisz nacisnąć w tej sytuacji, żeby coś się wydarzyło.
Who's watching T V? Get back to work!
Wracajcie do... Kto ogląda telewizję, a wy wracajcie do pracy. Czyli oni sobie oglądają telewizję, a ja mam cztery przyciski naciśnięcia. Jest pięknie. Dobra, weź satelitę. Co za pomocą satelity możemy zrobić? On the party money! Dobrze, że zrobili to w tej grze. Czyli całe muzeum zostaje... No, tyle zostało z muzeum. Oczywiście jest to fail, couldn't resist, czyli nie mogło to się udać, ale użyjmy na przykład tego. Czyli jakieś koło zębate. Nie wiem, czy ktoś mnie wkręci w jakieś koło zębate, czy coś tam przyleci. Coś tu wleciało! Jakiś android z C C C, normalnie android, który sprzedaje buty. Prosta sprawa, piłą będzie coś ciachał. Czyli nie dość, że my jesteśmy teraz duzi, to i on tu nadepnie komuś na pół buzi. Ja mogę uciec oczywiście, ale z diamentem. Tylko z diamentem, mordo. Łap diament, zanim oni zajmą się tobą, a nie tym ogromnym typem. I to jest rozwiązanie prawdopodobnie, czyli on gdzieś tam rozwala muzeum. Spuściliśmy robota C C C na świat, a my postanowiliśmy prawdopodobnie uciec. Czy to jest jakieś zakończenie, czy to tylko polega na tym, że będziemy biegli w nieskończoność? Hello, hello. Uuu. Zmęczyłem się. I nie wziąłem diamentu. Jest diament! Tak to się robi! Ranga Just Plain Epic, czyli planuj epicko to, co będziesz robił. Puffballs United i tak dalej. Ale spokojnie, to jeszcze nie jest koniec, bo mamy kilka rzeczy do zrobienia, czyli nie zrobiłem kilku zakończeń, które zrobimy teraz, czyli jeszcze sześć rzeczy do zrobienia. Jeszcze mamy do użycia promile, procento promile, czyli nie wiem, zalejemy całe muzeum alkoholem. Kalkulator. Musisz policzyć, jak stąd uciec. jeden, trzy, trzy, siedem. Oczywiście, że kod jeden, trzy, trzy, siedem dzielone przez zero równa się zero! Gdzieś mnie wsyśnie, coś się wydarzy.
Sorry, byłem w łazience. E, co ja właśnie, właściwie miałem... Gdzie są wszyscy? Czyli cały świat zniknął. Ale mamy jeszcze opcję chemikaliów, czyli jakieś skażenie, nie wiem, skażenie lajkami. Zostaw lajka. Takty- bomba taktyczna też z C C C. Mam sekundę, to już koniec. Czyli nuklearny wybuch zmiażdżył wszystko razem z naszym diamentem. To również nie było dobre rozwiązanie. Szkoda, co prawda, no ale... Nukę? Lubiłem mapę w C S jeden Nukę. I teraz tak, tutaj jeszcze mogę użyć kilku opcji zamiast grzybka, który był rozwiązaniem, mogę użyć łoma, czyli za pomocą łomu, nie wiem, czy mogę kogoś uderzyć. Co za dźwięk? Co to za... Kto tu... Jep! Half-Life! Słyszeliście, że wychodzi trójka już niebawem? Raczej nie. Ale możemy użyć Goodballa, czyli Pikachu. Pikachu, I choose you. Będziemy tu walczyć sobie z jakimiś ziomeczkami. Pikachu zaraz strzeli w nich piorunem, klaśnie brwiami. Night Guards, Tom i Joe. To są nasi przeciwnicy, a my wybieramy... Kim on jest? Jesus, rozwaliłem całą... Jesus! Error! Mogę naci... O, mogę... O, mogę... O, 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 poczekaj. Mogę to nać... Jeb, blue screena mi złapało. Zero, kod jedynkowy. No nie chce mi się tego tłumaczyć. Byłem w technikum informatycznym, bo zależy co jest co, ale... Ja, jak chcecie, to przetłumaczcie i napiszcie w komentarzu. Ale w takim razie użyjmy jeszcze obcego, bo może ten obcy coś nam pomoże tutaj zrobić. Chociaż wątpię. Atakuj! Pewnie przy, przyczepi się mi na mordę, także wybierałem wcześniej grzyba, teraz sam wyglądam jak grzyb. No i tu zrobione wszystko i zostaje nam jeszcze jedna opcja, czyli zamiast pójść do retro roomu, to możemy, jak on śpi, pójść tutaj. Może zdążymy? Nie zdążyliśmy. Hmm, must be light sleeper. Failsterpiece! Że masterpiece, failsterpiece, czyli rozwiązaliśmy znowu całą grę przeszedłszą, każde rozwiązanie, aż jeszcze zerknę, czy na pewno tak, trzy zakończenia, wracamy do menu głównego i teraz mamy opcję Infiltrating the Airship, czyli jedna z gier, która troszeczkę potrwa, potem mamy jeszcze jakieś dwie? Hmm, co tam jeszcze wychodziło? I tak to leciało dalej, także to już w kolejnym odcinku. Okej, moi drodzy, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i napiszcie hashtag, jaki dzisiaj był diament chyba. No w każdym razie zostawcie hashtag, do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie na moim kanale. Jeżeli chcecie Infiltration the Airship w poprawionej wersji, to zostawiajcie łapeczki w górę, szybkie dwadzieścia tysięcy, od razu kolejny odcinek. I codziennie o dziewiątej pięćdziesiąt odcinki na kanale. Także mistrzowski łokieć, do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie. Łokieć, puu! I nie kradnij diamentów! W sumie skąd masz? Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!